Witam was w kolejnym odcinku. Tutaj znowu Grzany. I zobaczymy, co dziś będziemy robić. Zielone i amunicja. Bardzo ładnie. A, to najpierw musi być czerwona. Okej, to idziemy dalej. Co to jest? O nie. To tu idzie. What the? Masz headshota. Ośmiornico głowy. O. O shit. O. Giń! Koleś. Dosyć tego, ja nie mam zamiaru więcej amunicji marnować. Ale bydle było ciężkie. Ale piła więcej przyjął. Piła wygrywa. <laughs> A, i nagram funny moment. To już tak od razu mówię. I <laughs> niektórzy już się domyślają, jakie scenki będą w Funny Moments. Co to jest? Sfailowałem? Nie, miałem szczęście. What the? Co się stało? Nie wiem, skąd ja się tutaj wziąłem, ale wiem jedno. Pieniążki. Ale skromnie. Żeby nie sfailował. Jest tu coś? Tu nic nie widzę. Znowu mi się wydaje, że słyszę piłę, tylko teraz spalinowa.
Prawo, lewa, prawa, lewa, wybieram lewo. O nie! To będzie ten odcinek. O nie! Ja już wiem, co mnie będzie czekać. To już jest na pewien moment. Zapomniałem. I ja... What the... Nie, nie. Witajcie, tutaj znowu ja i prawdopodobnie albo ktoś mi zepsuł nagrywanie, albo to był bug gry. Będzie trzeba to sprawdzić. Jestem po bardzo, ale to bardzo długiej przerwie. Okazało się, że ktoś mi się wciął z moich... Szczerze, nie wiem, co się stało. O nie, ja wiem, że święci. Dobrze, że mam dużo roślinek. Zdążę, zdążę. Szlag. Kiedy on to robi, trzeba mu strzelić w plecy. Żółta, nie przeszkadzaj. Szlag. Wszystkie naboje ze strzelby mi pójdą. Shit.
Oh no. O, w mordę. Nie. Cały odcinek będę się z nim nawalał. Ten strzał i powinien uklęknąć przede mną. O no. No siedby to. Wszystkie naboje ze strzelby mi zaraz pójdą. No nie. To nie ma sensu. Szlak, szlak, szlak. Teraz przejść na tą stronę i żeby to już był koniec. No nie. Dobra, nie zabił mnie. Rozpieprzyłem? Tak! Bez ani jednego damage'u pokonaliśmy El Gigante. Jesteśmy pro, mega. Poproszę kilka rzeczy. Super, mega, El Gigante pokonany. Jestem mega. Nie, jestem beznadziejny.
Lajki. Lajki. Suby. No i Boże, żeby z nami. Szczerze, żeby cały odcinek walczyć z grubasem. Znaczy z El Gigante. Lepiej zrobiło. Dobra. Kogo tu nie ma? Nikogo. Dobra, to ja już będę kończyć. Dziękuję za oglądanie. Pokonałem go. Subskrybujcie, komentujcie. I to by było na tyle. A więc wszystkim wam życzę dobrego oglądania. I ja już kończę, bo naprawdę limit już mi uciekł.